Zobaczymy, ile kitu na sobie ma trzydziestoczteroletnia B M K. Nie mierzymy jeszcze, nie powtarzamy tego, nie dublowałem tego. Nie wiem. Sam jestem ciekawy, jaka będzie moja reakcja. Na pewno ma kit. Czy dużo? Zaraz się okaże. Zanim jednak do tego przejdziemy, musi, musimy zweryfikować, jaki zakres nas interesuje. Wedle wszystkich fachowców z forum, oryginalny lakier na B M W E trzydzieści powinien mieć od stu dwudziestu do stu osiemdziesięciu mikronów. Zatem,
Biorąc pod uwagę fakt, że wóz był kiedyś malowany, przyjmijmy podwójną wartość tego wyniku, czyli około czterystu mikronów.
trzysta dziewięćdziesiąt mikronów, czterysta mikronów, czterysta siedemdziesiąt mikronów, pięćset, pięćset, czterysta sześćdziesiąt, trzysta, trzysta dziewięćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt. Dobra, jeszcze tutaj. dwieście siedemdziesiąt, spoko. Błotniczek. pięćset sześćdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt, sześćset. Słupek przedni trzysta, dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt. Drzwi prawe przednie trzysta sześćdziesiąt, trzysta dziewięćdziesiąt, czterysta dwadzieścia. O, ja tu widzę, że tu to będzie na pewno dużo. czterysta czterdzieści, tysiąc sześćset sześćdziesiąt. Aha. Kurde, naprawdę. Chyba error jakiś wyskoczył. Jeszcze raz. Dobra, czterysta dziesięć, pięćset dwadzieścia, tysiąc sześćset trzydzieści. Nie ma skali, nie czyta. O! tysiąc sto. sześćset dwadzieścia. Dobra, tylny słupek. dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt, spoko. Tylne nadkole sześćset siedemdziesiąt, tysiąc trzydzieści, trzysta? O, a to ci niespodzianka. A tu? trzysta dwadzieścia. tysiąc sto sześćdziesiąt. Dobra, rożek. pięćset sześćdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt. Klapa tylna. czterysta czterdzieści, czterysta osiemdziesiąt, czterysta czterdzieści, czterysta dziesięć, trzysta osiemdziesiąt. Pas tylny zobaczymy. trzysta osiemdziesiąt, tysiąc sto siedemdziesiąt. Spoko. Słupek tylny lewy. dwieście sześćdziesiąt, dwieście trzydzieści, dwieście osiemdziesiąt. Lewe nadkole. pięćset dwadzieścia tylne. sześćset trzydzieści, pięćset dziewięćdziesiąt, pięćset dwadzieścia tam, gdzie malowany sprayem. Podkładem znaczy się. O, sto trzydzieści. dwieście. Drzwi lewe tylne. trzysta trzydzieści, trzysta pięćdziesiąt, trzysta dwadzieścia. Spoko. Lewe przednie dwieście siedemdziesiąt, czterysta trzydzieści, czterysta pięćdziesiąt. Błotnik lewy przedni trzysta sześćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt, trzysta dziewięćdziesiąt. Zobaczymy jeszcze dach. trzysta dwadzieścia, dwieście dziewięćdziesiąt, trzysta dziesięć, trzysta sześćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt. Także moi drodzy, jest kit, ale nie jest źle. Serdecznie pozdrawiam. Siemano.